Siemanko, witajcie na kanale Podróże Dzikowozem. W końcu nadszedł ten dzień, dwudziestego ósmego kwietnia. Jest godzina ósma rano i zaraz ruszam na południe. Chciałem się pochwalić czymś. Pewien z widzów e, mojego kanału, gość, którego znam tylko z widzenia. Ostatnio zrobił mi niesamowitą niespodziankę. Zahaczył mnie w miejscu, w którym często bywam i mówi: słuchaj, coś, coś brakuje w twoim busie. I tadam! <laughs> Dzikowóz ma nową tablicę rejestracyjną. Kolego, wielkie dzięki, naprawdę zrobiłeś mi super niespodziankę. Ej, wracając do tematu podróży. Mama upiekła nawet tutaj taki pyszny chlebek ziołowy. No przepyszny, po prostu rzucam, porzucam dietę dla tego chlebka i całego go <laughs> pewnie jeszcze dzisiaj, a najpóźniej do jutra go zjem. Bus jest zapakowany po brzegi, ale już nie będę was męczył szczegółami. Do zobaczenia na trasie. Pierwsze kilka stówek za mną. Jestem jakieś, nie wiem, może sto kilometrów za e, Lipskiem. W okolicy którego był straszny korek. Czas na przerwę. Zrobię sobie kawkę. A jakiś gulasz albo coś taki z... Nie ma, nie ma czasu gotować z, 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 ze słoika. O, zaraz tu znajdziemy. Jak tu się ciężko odnaleźć w tych zapasach. Może gdzieś indziej to schowałem jeszcze te, te gularze. Mm, co my tu mamy? O, jest taki, o. Dobra, woda na kawę gotowa, także zalewam kawkę, zjem gulasz i ruszam dalej.
Minąłem już Monachium, także czas dostać się do moich zapasów. Część zabrałem w tego typu baniaczkach, ponieważ będzie łatwo z nich nalewać. I jak je wyrzucę, to będę miał miejsce na tamte duże baniaki, żeby tu je schować. No dobra, do dzieła. Polak w Niemczech. <laughs> Film z serii Polak w Niemczech. <laughs> Tankuję. E, musi to trochę komicznie wyglądać, ja wiem. Jeśli ktoś w ogóle mnie ogląda z tych tirów, ale no co, trzeba sobie jakoś radzić. Polak potrafi. Czyli zjechałem z bocznej drogi. Jestem w takim urokliwym miasteczku austriackim. Szukam miejsca na nocleg. Chyba stanę po prostu, po prostu na jakimś parkingu przy markecie. I, i tyle. Nie wiem, czemu nie zrobiłem tego wcześniej, chyba po to, że, żeby się przejechać, bo, bo fajnie tu jest. Fajne miasteczko. Nie wiem, czy tu można wjeżdżać w ogóle. Za mną dziewięćset kilometrów ponad. Jestem już w Austrii. Zatrzymałem się w małym miasteczku na parkingu pod marketem. Zjem kolację. Akurat chlebek pieczony przez mamę, ziołowy, idealnie będzie pasował do krewetek. Piwko do tego. No i idę w końcu spać, żeby jutro dojechać do celu. Także do zobaczenia jutro. Trzymajcie się.